Witam szanownych hodowców. Ostatni raz się widzieliśmy w dwa tysiące osiemnastym roku na jesień. Teraz chciałem Państwu przedstawić gołębie z dwa tysiące dziewiętnastego roku z linii Faber, gołębie czarne. Z dwa tysiące dziewiętnastego roku samczyk. Na ładnym oku, pięknych narostach, krótki, szeroki dziób. Co widać na zdjęciu, jest piękna budowa gołębia, bardzo gruby, piękne loto, dwa piórka do zrzucenia. Ptak jest bardzo potężnej budowy. Z dwa tysiące dziewiętnastego roku. Obrączka jest akurat nie moja, bo to jest obrączka ukraińska, bo tu hodowca zamówił kilka młodych, część wziął, część jeszcze nie wziął. No i gołębie zostały właśnie u mnie na rozpłodzie, te co były niesprzedane. To są bardzo potężne gołębie na pięknym, szerokim dziobie, co widać, piękne narosty jak u młodego gołębia z dwa tysiące dziewiętnastego roku, to to jest gołąb okaz. Bardzo masywne ptaki. Pokażę Państwu jeszcze kilkanaście gołębi czarnych właśnie z mojej hodowli, które zostały właśnie na rozpłód, ale gołębi jest za dużo. Z tego względu muszę część młodych czarnych sprzedać. Pokażę Państwu tutaj teraz samiczkę z dwa tysiące dziewiętnastego roku. Na jaśniejszym dziobie, piękna narość, bardzo potężna budowa, ciężko w ręce objąć. Piękne, szersze loto, co widać, gołąb ma jedno piórko do zrzucenia. Gołąb jest z pierwszych młodych. Ten gołąb już jest na mojej obrące trzysta pięćdziesiąt dwa tysiące dziewiętnastego roku. Co widać, bardzo potężnej budowy gołębie, na oko czerwonawe. Gołębie są w trakcie teraz pierzenia. Pokażemy Państwu jeszcze kilkanaście gołębi czarnych. U mnie gołąbki czarne, większość ma właśnie białe pióra, jak to u Fabrów to jest modne. Białe pióra na kuperku, ale to nie przeszkadza. Tu jest samiczka z dwa tysiące dziewiętnastego roku. Piękne oko, wysadzone na wierzch, piękna obwoda, piękny, szeroki i długi dziób, piękna narość idzie już w górę, na pięknym locie też, nie za szerokim, lecz długawym. Samiczka na obrące też mojej, derby dwa tysiące dziewiętnaście, co tu jest widać, piękny gołąbek. Pokażę Państwu jeszcze tu więcej takich czarnych. Tak jak mówię, właśnie te gołębie nie zostały sprzedane. Część hodowców zabrała już część gołębi, część zostało. Następna samiczka. Widać, że tu narosty już zaczynają się marszczyć, iść do góry, na długim dziobie. U tych gołębi właśnie to jest mo-, modne, że w pierwszym roku narosty już zaczynają się marszczyć, trzy piórka do zrzucenia, co tu pokazujemy na locie. Też ma właśnie białe piórko w kuperku. Też jest z roku dwa tysiące dziewiętnastego, też na obrączce derbowskiej. Gołąbki są zaszczepione, mykosulmowirem już dwukrotnie.
Pokażemy Państwu całą tu czarną samiczkę. Na już na oku szklanym będzie, oko się koloryzuje właśnie. Zaczynają, jak Państwo widzą, zaczynają tu się na, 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 na narostach, zaczynają się marszczyć. Idzie woskowina do góry. Piękna okrągła główka, ładny układ głowy, piękny, na, piękny dziób, szeroki. Na pięknym locie gołąbek, dwa piórka do zrzucenia, bo to są gołąbki z wcześniejszych, młodych. Pokażę panu, pa, Państwu więcej takich czarnych. Pokażę Państwu samiczkę na ładnym oku. Oko czerwone będzie. Na ładnych narostach, krótszy dziobek. W trakcie pierzenia gołąbek ma dwa białe piórka w locie. Też ma białe właśnie na kuperku. Gołębie są w trakcie pierzenia, temu ogony są bardzo nieładne, bo część piór zrzucają, część nie. Gołębie dopiero się wykoloryzują całkowicie. Jeszcze troszkę. Samiczka też jest na mojej obrączce z dwa tysiące dziewiętnastego roku, co tu widać. Pokażę Państwu jeszcze kilka właśnie gołębi z tego, z tej linii. Tu mam całego czystego samczyka. Piękny samiec, też na takim oku, aby bardziej pomarańczowym, narosty do góry już idą. Piękny układ głowy. Piękne długie loto, co widać z, z roku dwa tysiące dziewiętnastego na obrączce derbowskiej. Co my tu pokażemy? Pokażę Państwu jeszcze kilka gołębi, bo jest ich naprawdę sporo. Tu jest samiczka, tu jest samiczka z roku dwa tysiące dziewiętnastego, oko będzie czerwone, takie jaśniejsze, na pięknym, długim, jasnym dziobie. Narość idzie już do góry. Piękne loto, pięć piór do zrzucenia jeszcze, no to troszeczkę z gołębie z późniejszych. Na obrączce zeszłorocznej z braku obrączek właśnie, to jest obrączka też moja. Karta własności do gołąbków jest. Piękna samica, bardzo grubej budowy. Pokażę następną. Następnego czarnego samczyka. Proszę zobaczyć, jak narosty już idą bardzo do góry, oko będzie szklane. W pięknych narostach gołąb. Dwa piórka do zrzucenia, piękne, piękne loto. Ogon prawie w jedno piórko, chociaż tu tak zbytnio tego nie widać, no bo gołąbki, mówię, są w trakcie pierzenia. Właśnie to jest, był gołąbek obrączkowany dla hodowcy z Krakowa, no ale częściowo nie zabrał, bo to on na ukraińskich obrączkach. Piękne, potężne gołębie.
Pokażę Państwu tu jeszcze późniejszą samiczkę, właśnie też, co widać tutaj na kuperku białe piórka. To jest bardzo późny młody, jeszcze piszczy. Też samiczka na długim dziobie. Proszę zobaczyć, młody gołąb. Jeszcze narość nie zdążyła się wybarwić, a już dostaje rysy, jak się narosty zaczynają marszczyć. Ona będzie na oku pomarańczowym. Jest bardzo późna młoda samiczka. Też właśnie jeszcze na obrączce tego hodowcy. Proszę sobie zobaczyć. Piękna młoda samiczka. Pokażę Państwu jeszcze tu samczyka. Piękny samiec, gołębie właśnie, no widać co tu widać, no w trakcie pierzenia są, no bo nad woskowiną dopiero piórka zaczynają porastać. Gołębie dopiero zrzucają kolor, cały czarny gołąbek na pięknym locie. Z roku też dwa tysiące dziewiętnastego. Piękny gołąb. Pokażę Państwu tutaj jeszcze gołąbka całego czarnego, samiczkę. Proszę zobaczyć, oko szklane. Piękne narosty, które się już marszczą. U młodych gołębi to jest rzadkość. Gołębie roczne, dwuletnie dostają właśnie, marszczą się narosty, u tych gołębi się marszczą w tym samym roku. I co rok dostają bardzo, bardzo obfite narosty, coraz większe. Piękne loto, długie, szerokie. Na obrączce też zeszłorocznej mojej, bo brakło mi wtedy obrączek. No i tak były zaobrączkowane te gołąbki. Piękna samiczka. Pokażę jeszcze gołąbka po gołębiach czarnych, fabrach i po gołębiach szali. W takim nietypowym troszkę umaszczeniu. Gołąbek ni siwy, ni czarny. Piękne, szerokie loto, dwa pióra do zrzucenia. On jest taki bardziej jakby popielaty. Piękne oko wysadzone na wierzch, ładna brewka. Na pięknym, krótszym dziobie. Narosty też zaczynają się właśnie iść do góry, marszczyć. Bardzo potężnej budowy gołąbek z roku dwa tysiące dziewiętnastego. Właśnie mówię na, na tych hodowcy z Krakowa obrączkach, dwa tysiące ukra-, ukraińskich. Pokażę tu jeszcze samiczkę właśnie, o, widać co u tych gołębi to jest właśnie moda, że mają na kuperku właśnie białe u tych fabrów. Proszę sobie zobaczyć, krótki, szeroki dziób. Młody jeszcze ma niezbarwioną woskowinę. Na pięknym oku będzie szklanym, już widać. To jest bardzo późny młody.
osiem piór do zrzucenia, ale grube gołąbki. To też będzie samiczka. dwa tysiące dziewiętnastego roku. Gołębie właśnie też na tego hodowcy w obrączkach. Te gołębie były zamawiane przez hodowcę, bo były szykowane właśnie podobno na sprzedaż. On kupował je, żeby je na handel. No ale mówię, no zabrał czterdzieści osiem młodych, no i zostało mi sporo tych gołębi na jego obrączkach. Pokażę jeszcze jednego gołąbka, też czarnego. To będzie samczyk na oku szklanym, na krótszym, szerokim dziobie. Teraz gołębie akurat nie mają uroku, no bo są w trakcie pierzenia. Ale są przepiękne gołąbki, bardzo narościate, co widać. Piękne gołębie, też jest z późniejszych, sześć piór do zrzutu. Bardzo gruby gołąbek, ten też ma starszą obrączkę założoną, z trzysta pięćdziesiąt sześć okręgu to z mojego, z dwa tysiące osiemnastego roku, karta własności jest. Posiada jeszcze obrączkę adresową z moim numerem telefonu. Pokażę Państwu jeszcze, jeszcze jedną, jeszcze jednego samczyka, prawdopodobnie młodego na oku szklanym, bo oko już się koloryzuje. Bardzo późny też gołąbek. Piękne loto szerokie. W drugim lotku ma jedno piórko białe. To jest gołąbek późniejszy, bardzo późny. Mógłbym rzec. On jeszcze piszczy, ale bardzo gruby jest gołąbek z roku dwa tysiące dziewiętnastego, co widać. Takie gołębie się tylko już nadają do rozpłodu. Jeśli ktoś by był zainteresowanym kupnem takich młodych, to telefon będzie pod filmem. Dziękuję i życzę dobrego lotu.